A zaczynamy to, co lubimy najbardziej i co towarzyszy nam od samego początku wypasionych wakacji, a więc podróże rowerowe z Ewą i Maćkiem Mężyńskimi. Witajcie, witajcie, witajcie.
Witamy, dzień dobry.
Słuchajcie, powiedzcie, mamy podjechać jeszcze kawałeczek, więc podejdźmy sobie może spacerkiem troszeczkę do przodu. Dziś mamy piękną pogodę, która ma się nam zepsuć w ciągu dnia, ale wy, przypomnijmy, wybieracie się w bardzo długą podróż, która ma trwać kilka miesięcy. To ma być podróż rowerowa, a wtedy zdarza się, że brakuje nam prądu. Myślę, że bez prądu życia sobie dziś nie wyobrażamy.
No bez prądu sobie nie wyobrażamy, ale na pewno nie musimy szukać gniazdka. Są na to rozwiązania i turysta rowerowy przede wszystkim powinien zabezpieczyć to, żeby nie nosić ze sobą dziesięciu ładowarek, nie wozić tego pod górę, tylko spróbować wykorzystać siłę własnych mięśni, którą i tak musi stworzyć, żeby gdzieś pojechać.
Siłę własnych mięśni. Ja tak szukam, gdzie ta siła własnych mięśni mogłaby się zamienić w prąd.
Siła własnych mięśni to przede wszystkim no, pedałujemy, mamy prądnicę, która takie, no, wszystkie typy obsługuje to urządzenie, czyli zwykłe dynamo lub dynamo w piaście. Podłączamy to kabelkiem ładnie tutaj i wystarczy mieć taki mały adapterek tutaj, o. I ten adapterek podłączamy sobie do tego kabelka z dynama i tu mamy wyjście U S B, czyli yy, usuwamy super ciężki bagaż.
To jest fantastyczne, naprawdę można coś takiego... Wiesz, ostatnio mi prąd wyłączyli w domu, bo zapomniałem zapłacić rachunku.
To yy, dziewczyna na dynamo, <laughs> na rower i byś miał na pewno przekaz meczu yy, wspaniały. Czyli tak naprawdę to jedyną ładowarką, jaką zabieramy, to jest ta jedna ładowarka, a wszystkie urządzenia ładujemy za pomocą adaptera z dynama.
Ha!
I wystarczy mieć przenośnego małego laptopa, który ma porty U S B i teraz sprzęt typu aparat, kamera czy G P S, wszystko jest ładowane z pomocy, za pomocą portu U S B. Czyli ładujemy jedno urządzenie, a z tego urządzenia ładujemy resztę.
To jest fantastyczne.
Czyli nie, nie dźwigamy niczego, tylko jedna ładowarka i siła własnych mięśni.
Najbardziej podoba mi się to, że, że teraz te dynama instalowane są w piastach, a nie tak jak kiedyś na zewnątrz.
Czyli no nie, nie musimy słuchać, jak nam dynamo trze oponę. Jest to naprawdę, w ogóle praktycznie nie czuć tego, że, że dynamo pracuje, a sprzęt się ładuje i naprawdę nie jesteśmy uzależnieni od prądu.
No dobrze, mamy prąd zapewniony przez twoją magiczną prądnicę, którą wynaleźli na pewno jacyś fantastyczni naukowcy, z którymi cały czas mamy do czynienia tutaj na molo w Gdyni, ale ym, pozostaje nam tak naprawdę popedałować. Pytanie, gdzie dziś pedałujemy i jutro.
Dzisiaj pedałujemy w, no dzisiaj robię trasę próbną, zobaczyć jak to w ogóle będzie, żeby jutro goście moi byli przygotowani, żebym wiedział, gdzie ich zawieźć. Okolice Gdyni są rewelacyjne dla rowerzystów, ponieważ mamy morze, a dwa kilometry zaraz za miastem wspaniały Trójmiejski Park Krajobrazowy. Zabiorę Państwa jutro o godzinie dziesiątej do rezerwatu Kacze Łęgi oraz do Doliny Kaczego Potoku. No wspaniałe ścieżki w lesie, z dala od zgiełku i to dwa kilometry od miasta.
A to wszystko pokażemy. O właśnie, Ewa otrzymała różę. Możesz nią e, uderzyć e, Maćka, jeżeli e, cię zdenerwuje. E, I to, e, uderzenie taką różą może zaboleć, naprawdę.
Mam nadzieję, że żona nie ma powodu, żeby mnie bić różami. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeszcze! Bo jest wcześnie rano.
E, jutro oczywiście przypomnę o godzinie dziesiątej z, z Mariny w, w Gdyni, z bulwaru, tak?
Zapraszamy w takim razie bardzo serdecznie. To wszystko e, na razie, ale wracamy w kawie czy herbacie tuż po wiadomościach. Do zobaczenia. A na tę wycieczkę rowerową jak zwykle zabiorą nas Maciek i Ewa Mężyńscy wraz ze swoimi dziećmi. Startujemy jutro o dziesiątej. Zazwyczaj startowaliśmy, a jutro, uwaga, o trzynastej. Gdzie się spotykamy i gdzie jedziemy?
Jutro jedziemy do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Zapraszam Państwa do zobaczenia rezerwatu Kacze Łęgi oraz Doliny Kaczego Potoku. Urząd Miasta w Gdyni ufundał specjalną nagrodę dla najmłodszego i najstarszego uczestnika. Jest to torba rowerowa z aktualnym nawigatorem rowerowym, który pokazuje stan ścieżek i szlaków rowerowych w mieście Gdynia.
Choć papierowy to bardzo zaawansowany. Zapraszamy jutro. Raz jeszcze przypominam, nowa pora, bo godzina trzynasta. Jeszcze raz miejsce zbiórki.
Budka z WOPR-u na plaży miejskiej w Gdyni.
A więc do zobaczenia jutro o trzynastej.
Paulina Chylewska, witam ponownie. Trwa ostatni już weekend z wypasionymi wakacjami. Jesteśmy w Gdyni i po Gdyni rowerami, jak zawsze wspólnie z nami jeździli Maciek i Ewa Mężyńscy wraz ze swoimi dziećmi oraz pani Dorota z panią Nadią, które już dostały e, nagrody, są przy ich rowerach. Jak się jechało, pani Doroto?
E, Bardzo fajnie, bardzo polecam. Gdynia jest naprawdę bardzo pięknym i zielonym miastem, które oferuje nie tylko plażę, ale też właśnie e, fajne trasy rowerowe w lasach.
Nadia, a jak się jechało? Było ciężko, czy tak raczej lekkawo?
Lekko, dobrze.
Dobrze, bez żadnego problemu.
No.
No, czyli tym razem, Maciek, nie za bardzo uczestników y, naszej wycieczki rowerowej męczyłeś.
Chciałem, żeby mieli dobre wspomnienia. Co prawda jest to koniec wypasionych wakacji, na pewno nie koniec naszej przygody z rowerami. Za kilka dni ruszamy w dziewięciomiesięczną podróż z naszymi dziećmi po Europie. Zapraszamy wszystkich telewidzów do śledzenia naszych zmagań na stronie rowerowe wakacje kropka p l. Na stronie będą blogi, zdjęcia oraz opisy pełne tras. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy, ja trzymam za was bardzo mocno kciuki, żeby wyprawa się udała. Jasiu, będziesz za nami trochę tęsknić?
Tak.
No bardzo się cieszę. W takim razie my zapraszamy po to, by śledzić em, wyprawę rowerową Maćka, Ewy oraz ich dzieci, ale y, mówimy dzisiaj również o tym, że dziś jest Światowy e, Dzień Lotnictwa e, i między innymi dlatego, choć nie tylko dlatego, Radek Brzuska wybrał się w bardzo ciekawe miejsce i spotkał niesamowitych ludzi.